Szanowni Państwo, tak jadąc na ten turniej zastanawiałem się, ilu będzie uczestników i jestem pod wielkim wrażeniem, bo mimo że impreza trwa już 13 lat, to uczestników przybywa. To świadczy o tym, że ten turniej cieszy się wielką popularnością, że ładnie wpisał się w kalendarz sportowy nie tylko Baniochy, ale i naszej gminy i całego środowiska. Ja tak patrząc z perspektywy czasu, bo prawdopodobnie byłem na pierwszym turnieju też. Są wielkie imprezy, które giną z kalendarza, a ta impreza ma swoją tradycję i jestem przekonany, za kolejne 13 lat tutaj również się spotkamy. Tenis się okazuje, że jest taką niezwykłą dyscypliną sportową, która łączy nie tylko sportowców, ale łączy i pokolenia, bo widzimy tutaj młodych adeptów, ale widzimy już dojrzałych zawodników. Także tutaj możemy wspólnie na jednej sali prowadzić ten turniej. Życzę dzisiaj wszystkim wspaniałych emocji, radosnych emocji, dobrych przeżyć i najlepszych zwycięstw. I gratuluję panu Andrzejowi, który mimo że rozpoczynał od sołtysa, teraz radny, ja już tu kiedyś powiedziałem, kiedyś to będzie może puchar o puchar burmistrza Pietrzaka, także życzę mu tego z całego serca, oby ten turniej się rozrastał i żebyśmy się zawsze spotykali w tak miłej atmosferze. Oczywiście jako burmistrz zapraszam na wszystkie imprezy sportowe, tych imprez jest kilkadziesiąt w kalendarzu gminnym, także będzie nam bardzo miło, jeżeli będziecie uczestniczyli. Wszystkiego dobrego.
A teraz proszę o zabranie głosu pana dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Górze Kalwarii, pana Pawła Maciejewskiego.
Ja tylko dwa słowa w imieniu współorganizatora wspólnie z panem Pietrzakiem, czyli Ośrodka Sportu i Rekreacji. Chciałem wszystkim życzyć samych sukcesów. Myślę, że nie tylko dla zwycięzców, bo sam udział moim zdaniem jest to wspaniała forma spędzania wolnego czasu. Przykładem jestem ja. Mam nadzieję, że nie dostanę dzisiaj srogich lań tutaj od moich współkonkurentów, aczkolwiek kto ze mną wygra, ma przewidzianą nagrodę od Osiru, także życzę, żebyście pokonali pana dyrektora i udanej zabawy i rywalizacji. Dziękuję.
Proszę, żeby otworzył turniej pan Pietrzak.
Uważam 13. turniej za otwarty.
To jest dobra na końcu.
Dobra, bardzo dziękujemy.
Będzie dobry, to pójdzie gdzieś wyżej. No ten też ten Urbański poszedł z na stałe chyba. Później Polonii.
Zaczyna się o 11, tak?
Główny faworyt jeszcze nie dotarł.
Ale Legia
Nie wiadomo, czy dotrze może. Panie dyrektorze, ile będzie zawodników w kategorii seniorów?
Jest chyba 13 czy 14 zapisany. 17. Ale jeszcze się dopisze. Czyli wszyscy walczą o drugie miejsce. No pierwsze, tak?
Spać się chce, ale tutaj coś nie ma siły.
Za pierwsze miejsce dzisiaj. Dzisiaj też będziesz nogami grał dla mnie?
Uwaga! Grzesikiewicz Błaszczyk!
Adamek Michał, Dudziński Krystian.
To ja po prostu muszę zwiększyć ten koło. Znowu po Ale to pan dyrektor będzie wiedział. To zdecydujesz.
Problemy z jakimiś tam można przyjść.
Cygan wygrał z Lubińskim. I tak kubku zabraknie, bo nie ma. Cygan z Lubińskim, tak gdzie tu jesteś?
Tutaj.
A dobra, Cygan z Lubińskim.
To jeszcze więcej, szczególnie robi dla mnie.
Tradycją już jest od wielu lat, że w Zespole Szkół w Baniosze organizujemy turniej tenisa stołowego o puchar najpierw był sołtysa, a później radnego gminy Góra Kalwaria, pana Andrzeja Pietrzaka. Cieszy się on bardzo dużą frekwencją, co widać właśnie z tyłu. W tym roku też również będzie uczestniczyło ponad 100 zawodników. Zawodnicy są z gminy naszej Góra Kalwaria oraz sąsiednich gmin i powiatów. Organizujemy w 5 kategoriach wiekowych. Mężczyźni Open, kobiety Open, gimnazjum, szkoła podstawowa, dziewcząt i chłopców.
Uwaga, rozpoczynamy turniej Open! Na pierwszym stole, pierwszy mecz, Klima, a pierwsza gdzie? Pierwsza!
Nie, jeszcze nie. Lepiej nie. Panie Heniu!
Albo z tobą, albo z Hermanem. Gimnazjum, ale my gramy z wami. Muszę wygrać z Cyganem, żeby wygrać.
Będzie cieplej.
Trochę za dużo, co Hubert? Hubert ma...
No tam albo na kolanach, czy ja? Pukacz Jarosław, Pęczek Łukasz. Jedziemy.
Głównym celem tego turnieju jest integracja dzieci i młodzieży. Frekwencja turnieju co roku jest bardzo duża. Turniej wpisał się już na stałe do kalendarza imprez corocznych naszej gminy.
W kategorii dziewcząt trzecie miejsce zajęła Karolina Wasilewska.
Gratulujemy. Gratuluję. Tym razem wygrała, proszę bardzo.
Drugie miejsce zajęła Klaudia Kubicka.
Gratulujemy. Życzę powodzenia, żebyś następnym razem wygrała.
Czekajcie. Zwyciężczynią 13. turnieju o puchar radnego pana Pietrzaka została Żaneta Łaszczyk.
Poczekaj. Gratuluję, proszę bardzo.
Gratulacje i tak dalej.
Jeszcze raz brawo, dziękujemy dziewczynom.
5 minut. Uśmiech. Poczekaj, moment.
Pięknie.
Trzecie miejsce Dudziński Krystian.
Gratulacje, powodzenia, żebyś następnym razem wygrała.
Gratuluję tak samo, zapraszam za rok. Proszę bardzo.
Drugie miejsce Gieleciński Patryk.
Taki smutny. Następnym razem będzie lepiej.
No bo chciał pierwszy. I zwycięzcą turnieju został Ziętarski Ernest.
Za rok wygrasz, nie przejmuj się.
Chodź, Ernest, chodź.
Chwila dla reporterów.
Gratulacje. Zapraszam za rok.
Wstawaj sobie.
Tak się zaczyna.